Cześć. Przyglądając się rozładowaniu emocji, bo stosuję takie techniki oddechowe codziennie, kiedy przychodzą złe myśli, negatywne myśli, przy okazji jestem taki przytłoczony złym stanem emocjonalnym, bo to takie negatywne emocje wtedy też przychodzą. Zależy też, co robisz, co wykonujesz, bo w takich sytuacjach też te emocje, myśli przychodzą. Przychodzi takie stłamszenie, przygniecienie. Ja to tak po swojemu to nazwę, że to właśnie jest takie przygniecienie, taki stłamszony emocjonalnie jesteś, przychodzą wtedy te negatywne emocje. Na przykład coś wykonujesz, jest dobrze, wszystko jest w porządku, a za chwilę przychodzi moment, że tak się czujesz. I zaczyna się. Kiedy wyłapiesz, bo nie zawsze możesz wyłapać, stosuj techniki oddechowe, na przykład przerwij czynności na tyle, ile to jest możliwe. Wiadomo, że w pracy zawodowej może być troszkę trudniej, bo są ludzie, ale jeśli jesteś w domu, wykonujesz jakieś tam czynności, przychodzą emocje negatywne czy myśli negatywne, przerywasz, podchodzisz do okna, robisz głębokie oddechy, ewentualnie jak bardzo cię naciskają te negatywne emocje, zaciskasz mocno pięści, tak jakbyś miał zaraz tam się z kimś naparzać. Szybkie oddechy, trzeba uważać, bo może zakręcić się w głowie, jest taki też jakiś taki dźwięk w głowie, ale samopoczucie może się zwiększyć lepsze, gdzieś to wszystko zaczyna odchodzić, to tak jakbyś rozładował te emocje. Możesz jeszcze stosować taki oddech, że bierzesz głęboki oddech, przytrzymujesz na kilka sekund lub kilkanaście i wypuszczasz. I robisz te czynności po kilka razy. Mi to przede wszystkim pomaga, zacząłem to stosować. Powiem Ci, jak są konflikty, czy jakieś, wiadomo, problemy codziennego życia mogą się zdarzyć, to też dużo pomaga. Jak szybko rozładujesz, to też szybciej się będziesz lepiej czuł. Też będzie tak, że po jakimś czasie to zaczyna wracać i powtarzasz tą samą czynność, która Ci pasuje. Nie tyle, co się aż tak dobrze czujesz, co możesz funkcjonować normalnie ze zdrowym umysłem, nie jesteś całkowicie dobity psychicznie i to też pozwala na normalne funkcjonowanie, do tego nie przychodzą Ci negatywne emocje, negatywne myśli, a jak powraca, powtarzasz tą technikę, aż w końcu ustąpi. Przynajmniej mi to pomaga i życzę Wam, żeby Wam to też pomogło.